Hej, cześć, witajcie tutaj koxonar. Jest to już drugi odcinek Euro Truck Simulator 2. Sorry, naprawdę sorry, nie było bardzo dawno odcinków. Nie, bo to z tym spowodowane, ja nie miałem tyle czasu. Kupiłem sobie własną ciężarówkę. <clears throat> Mam teraz przewożenia jeden taki towar. Pokażę wam. No nie będę nagrywał całego odcinka. Co najmniej z 15 minut trwa. Chwila, wezmę sobie komórkę, sprawdzę. 15 minut to potrwa. No powiedzmy. No dobra, powiedzmy, że do 14:10. No, jak widzicie, dodałem sobie parę modów. <clears throat> Jednym z nich to jest właśnie Winter Mod, jak widzicie. <clears throat> Tak, Winter Mod. <clears throat> Teraz nagrywam Frapsem, bo <clears throat> nagrywałem Action, ale niestety Action <clears throat> miałem wersję 30-trialową, a na razie nie mam pieniędzy, żeby kupić sobie jakiś program i nagrywam na razie Frapsem, bo <clears throat> Frapsem też się przyjemnie nagrywa. <clears throat> Dodałem parę modów. Winter Mod. <clears throat> Realne nazwy ciężarówek, no, czyli na przykład Matko <coughs> jeden na przykład było Valiant, teraz jest Volvo. <clears throat> Tak. Mój ładunek tak wygląda. O. Naprawdę można się poślizgnąć na tym śniegu, bo ten śnieg jest za śliski. <clears throat> No kurde, co ja robię? Nie no, naprawdę sorry, że nie było tak długo odcinków, będę zaraz próbował je robić regularnie. <clears throat> Bo słuchajcie, ja po prostu teraz nauka. <clears throat> Na szczęście rozpoczął się ferie, nie? <clears throat> Także... Kurwa, nie, ja pierdolę. O kurna mać. Gdzie to jest najbliższa stacja? What the fuck? No ja pierdzielę, no. <clears throat> Co my teraz zrobimy? <clears throat> Jakoś będziemy musieli to przeżyć, no. <clears throat> <coughs> Chcę nagrać Lola. No nie no. Fuck. Kurwa mać. Nie, nie, nie! Ja pierdolę. Ja nawet takie coś nerwię. <clears throat> Dobra, jak się nie będę odzywał, ja puszczę na razie muzyczkę, jak tak będzie cicho trochę, bo po co mam być głośniej? <clears throat> Kurna mać! <clears throat> Wiecie, to takie trochę nudne jest <clears throat> słuchanie, jechanie. <clears throat> Ja tak słucham tylko dla przyjemności, ale <clears throat> może <clears throat> opowiemy sobie jakieś fajne historie. Kurwa! Nie, nie, no nie! A! No ja pierdolę. <laughs> O.
Co za debil. <clears throat> Kurna mać. <clears throat> Ten odcinek będzie trochę nudny. Kurde, mam mało FPS-ów, 20. Będę musiał coś zmienić. Będę musiał coś usunąć na moim kompie i coś zmienić. <clears throat> Bo coś te klatki mi nieładnie schodzą. A gdzie ja ci kurde stanę? No ja pierdzielę, no. No ja nie no. Nie, no nie. Nie. What the fuck? What the fuck, what the fuck, what the fuck? Nie, nie, nie. Dobra, ja muszę jechać powoli. Jak tak będziemy jeździć, to się kurde. No 10 FPS-ów jeszcze przy takim. Kurde mole. <clears throat> Niektórzy w swoich filmikach, na przykład z Euro Trucka Rock, opowiada różne historie, które się <clears throat> jakby komplikują. <clears throat> Rock zawsze był taki, że lubił coś opowiadać. On zawsze umiał zachęcić do czegoś. Ja tak nie umiem po prostu, bo. No matka. Jestem kimś, kto posiada mało wiedzy o nagrywaniu takich filmików. <clears throat> Ale bardzo chcę, bo po to właśnie robię te filmy, żebyście wy mieli co oglądać. Gdzie ja daję to? <clears throat> Na przykład jeden ze swoich filmików, na przykład Rock <clears throat> mówił o motywacji. Jak to kiedyś było? Mówił, że był kiedyś bardzo dobry z fizyki, chyba z fizyki. Z fizyki był bardzo dobry. I tam powiedziała <clears throat> pani: ej Maciaszek, ty jesteś na serio dobry, nie? Jesteś bardzo dobry, nie? I Co ja zrobiłem? What the fuck? Słuchajcie, będziemy już kończyć ten odcinek, bo już prawie minęło. No i co? Filmik nie był dzisiaj taki aż taki fajny. Nie. No ale peszek. Dobra. To ja się z wami żegnam. Cześć.